Siema, dzisiaj jesteśmy na G4Skins, mamy 800 zł prawie. No i zrobimy sobie bitewkę za około 700 zł na samym starcie. Jak siądzie, to będziemy mieli więcej pieniędzy na odcinek i sobie potwieramy inne skrzynki, takie fajniejsze. A jeżeli nie siądzie, to zostaniemy z 80 złotymi. No i będzie trzeba to nadrobić. Przed tym kod promocyjny, pamiętaj widzu, kodzik Svert, żebyś sobie używał, bo 5% więcej przy doładowaniu na ciebie czeka. Skrzyneczka Milspec, także zapraszam. Evencik się kończy jeszcze, jakbyś chciał, więc powydawaj sobie walutę eventową. Lecimy z tą bitwą. <clears throat> No fajnie by było ją wygrać, bo wpadłem w ogóle jakąś złą passę tych bitewek chyba. No nie no, tu wygrałem, ale tu tak, no tak, 2 na 10. O, tu była fajna passa. <laughs> No spróbujmy. 700 zł. Dajmy Primary, dajmy Party Mixa, Dreamka, Richa. Oprócz tego jeszcze Biactiva. No jeszcze coś za 80. Jeszcze coś za 80, kurde. Dingi, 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 to była skrzynka. No i zróbmy to. Ja chcę tu widzieć dużo pieniędzy. I to jest fakt. Oczywiście dla nas, nie dla bota. Bo to najważniejsze. Bot Arnold. No nie chcesz się bocie Arnoldzie podłożyć na przykład, żebym miał jakiś ciekawszy odcinek? Taki, gdzie więcej skrzynek otworzę i o Jezu. <clears throat> Bez litości, bez litości. No jakby z nukleara wypadł ten digiel, to by było fest pieniędzy. Na to by potem coś lepszego potwierać. Na razie wam powiem, że jesteśmy tak blisko siebie. Oj, oj, oj. Windmill Giga gówno dał. Nuklear, proszę. Kurde. No i chyba przegraliśmy. Powiedz, że to kosztuje. Stuwa, proszę.
Nawet żeś na plus nie wyszedł. Nie dokończę. Ten, co bitwę z jaką jest za 4900 bierze, to nie mam teraz pieniędzy, sorry. Mamy 92 zł. I skina za złotówkę, którego dostaliśmy z powrotem. <clears throat> No dobrze. Może Grill and Chill? 23. Profit. Fajnie. Yellow Jacket. 54. Ej, dobra, mamy 130 zł. Worf. The Crew. Control Panel. 17 to też jest profit, ty. Mecha Industries? 28, ty, no już jest 150 ziko. No dobra, to już nie siadło. 140. Jakby się to udało odrobić, to był naprawdę <clears throat> spoko comeback. Tachi może? Daj na Onuar. Kurde, ten Urban do dupy. Znaczy ładny jest w grze, ale nie kosztuje. Dobra, może na kontrolu? Dawno nie robiliśmy nic na kontrolu. Jakieś takie, żeby te 30 zł zyskać. To jakbym zrobił tak i tak, no to <clears throat> wydaje 30, mam 50. No dobra, te 20 na plus, żeby było. Proszę, niech ten agencik nam wleci. Śmieciu, no musisz taki być. Digla, wanna try. Double down. Bez tym pierdolonym downem. Zróbmy tak. Garden Party? Nie stać mnie. No zostawmy Garden Party, a weźmy zamiast Wanna Try'a, weźmy Seginolda. <clears throat> Takie coś. No i jak do końca, to do końca. To jeszcze weźmy sobie tak. No i kurde, albo się uda, albo nie. Ride or die. Dobra, znowu Rajek do nas dołączył. Proszę. Do dupy to Digle. Primary. Kurde. Źle to wygląda.
No i coś, został nam Ginon, żeby miał uratować, bo Milspec nie uratujemy na pewno. Blood 22. Nie, to nic nie da, bo on 50 dropnął. No i tyle by było z nas w dzisiejszym odcinku. No gdyby ten bot Arnold na początku nie postanowił nam zabrać 700 zł, to było ciekawiej, no ale nie wyszło. Odrobić, no zrobiliśmy z tych 90 potem 155 w piku, no i spadliśmy do końca. Niestety, zdarza się i tak. Ja wam dziękuję za obejrzenie odcinka. Pamiętaj, widzu, kodzik promocyjny Svert, jakbyś chciał wejść na stronkę, żeby otrzymać sobie fajne bonusiki i tak dalej. Wbijaj na streamy, na Discorda możesz bić, bo konkursy są. No i tyle. Siemano.